I tell you I'm leaving. How long can I stay? I tell you I'm shaking. How long till it goes away? I tell you I'm broken. How long can I stand on my feet? I tell you I'm trying, but how much is enough for me? I bring you roses to your plate, surround you with angels to guide your way. Dreaming is easy, acting is hard. Maybe I'm dreaming. I'll act when I want. I tell you I'm leaving, but how long can I stay? I tell you I'm shaking. How long till it goes away? I tell you I'm broken. How long can I stand on my feet? I tell you I'm trying, but how much is enough for me? I bring you roses to your plate, surround you with angels to guide your way. When I'm struggling so bad, I'm lost in my head, you show When I'm fighting myself, I hope you can reach my love. When I'm struggling so bad, I'm lost in my head, you show. When I'm fighting myself, I hope you can reach my love. When I'm struggling so bad, I'm lost in my head, you show. When I'm fighting myself, I hope you can reach my love.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Takie uliczki tu macie. Ło, turbo, turbo! No i tu właśnie gdzieś mieliśmy mieć nocleg. Zobaczcie. Tak byście chodzili do miasta pod taką górę. Nie wspominając o, o parkingu. Ale tu spoko, tu się stanie. Panie, tu pan może stanąć. Tu nie ma problemu. A nie, to tam z boku, tam jest parking płatny.
Tu. Świetnie tu jest na rowerze. Ciekawe, czy Betty tu pojedzie. Żeby nie wparowała tam na wprost. Jedzie, jedzie. <laughs> No, my po tym aperolu mamy humor. Tak, już wyjechaliśmy, to już wiemy, o. Wystarczy chwila i człowiek to obczai. Fatalny budynek. No tragedia, kto tu pozwolił, żeby takie coś wybudować. O, tu staliśmy samochodem przez dwie godziny, jak szukaliśmy noclegu. Turbo. I luzik. Mamy po dziesięć kilo w plecaku. Potem wam pokażę, jak będę wypakowywał, co myśmy nakupili. Plus moje drony, ładowarki, wszystko. Masara. A do apartamentu mamy dziewiętnaście kilometrów. No to w drogę. Jeszcze po drodze chcę zobaczyć tą, tą taką, jak to się nazywa? No tam, gdzie wypływały te łodzie, taką grotę dla łodzi, tych chyba torpedowych kutrów, bo to chyba łódź tam nie mogła wpłynąć. Czytałem o tym, ludzie tam opowiadają, ale tam z tego co wiem, kutry takie torpedowe były. To było zamaskowane różnymi sieciami, nie było nic widać. Ty już się cieszy na ten podjazd. A, to tak wygląda nieźle. Co? <laughs> Jak na Malcie. Święta Nikola. Dzisiaj tu już nie będziemy latać, już mi się nawet nie chce. Przyjedziemy tu jutro pod wieczór samochodem. Pierwszy raz wyciągniemy kotwicę spod apartamentu i pojedziemy gdzieś autem. Nie ma sensu jej ruszać auta, jak się ma rowery. Aperol wyjdzie z nas, nie? Komiża, papa, komiża. No jaka chatka, półchatka. A to tylko sześćset tysięcy euro. Ona ma pogląd na morze, ale półtorej kilometra do mora.
Podstrażie. Podstrażie to tam jest u góry. I my w prawo. Ło matko. I hopaj siupaj. O, jaki piękny wiaterek. Dobra, nie będę nagrywał drogi powrotnej, bo nie ma sensu. Wróciliśmy i zobaczcie, co wchodzi do naszych plecaków. To wszystko przywieźliśmy z Komiża. Żujsko, rumek, orachowica, Dioklecjan, chlebuś, pomidorki, oczywiście żarcie do kotków, drony, nie drony, gimbale, wszystko masakra. Masakra wam powiem. A tu z nami już na nas czeka koleżanka, czy coś jej przywieźliśmy, nie? Tak? Czekasz na nas. Co? Mruczysz? Chcesz coś jeść? Kurczę, już tu komary latają. Powiem wam, tu są komary. Tu jest taka nora z tym. Jest takie ciemności tam są i, i tam latają komary. Witam wszystkich na kanale Lechu Podróżuje. Mamy dzisiaj wtorek, jest godzina trzynasta. Betty wzięła książkę, poszła na plażę. Dzisiaj ma dzień odpoczynku od roweru, bo naprawdę codziennie jeździmy na rowerach, robimy średnio po czterdzieści kilometrów. Wczoraj było przewyższenia tysiąc metrów, także ona chce dzisiaj odpocząć. A ja zabieram Was na, do takiej groty, gdzie, jest, gdzie była wyrzutnia rakiet. To znaczy były tam kutry patrolowe takie, które z tego co kojarzę miały torpedy i wypływały w morze, atakowały i wracały. Te groty nie były widoczne, były zamaskowane. Pokażę Wam, polatamy tam dronem, a może coś po drodze jeszcze zobaczymy. Także zapraszam. Zjechaliśmy z tej wielkiej góry Prytyścina, taki był znak w lewo. Tu jest do tej plaży. Cały czas macie taką drogę. Tam chyba na rowerach jadą, ale ja nie wiem tak szczerze, czy mi się chce tam jechać w dół, czy ja nie polecę sobie stąd dronem. To już do Was zależy, bo ja nienawidzę tego zjazdu takiego. Także muszę się grubo zastanowić. Zobaczycie w dalszym filmie, czy zjechałem, czy nie. Tu jest ta grota. Jedna chyba z dwóch, bo druga jest u góry na północy. A tu jest ta grota, gdzie wypływały te kutry torpedowe. Myślę, że ona jest tu dosłownie na dole. Albo tam, albo tu. Także polecimy dronem, zobaczymy, jak to wygląda, a raczej nie będziemy się tu wspinać. Ciepło jest, chmurki, słońce teraz wyszło. No i co? Lecimy.
No i jak myślicie? Pojechałem czy nie pojechałem? No droga jest taka spoko. Cały czas z góry. Znaczy jest problem. Non stop hamulce się grzeją. A tak to tu już wygląda. Niżej nie zjeżdżam na bank, bo nie ma po co. Przecież nie będę się kąpał. Latałem tam dronem na górze, jak widzieliście, ale jeszcze polecę stąd, bo nie zauważyłem, przynajmniej tak mi się na tym ekranie wydawało, że nie widziałem tej, tej groty, yy, ale było coś tam takiego widać. Może na dużym ekranie czy na komputerze będzie to widoczne. Polecimy zaraz. Yy, zjazdu chyba jest dwa i pół kilometra z góry. Yy, co, i ktoś tu mieszka? No trzeba tu jeepa mieć albo quada, tak jak ten jeden gość. On sobie tu kupił quada i, i jeździ. Dobra, lecimy dronem i zobaczymy, jak to stąd wygląda, bo stamtąd naprawdę było chyba siedemset metrów w dół, żeby dopiero dolecieć do wybrzeża. Także widzimy się po lotach.
They say there's someone somewhere for all of us out there, but I'm starting to doubt. 'Cause I've been looking, searching, trying to find the person that I've never found. Nobody hears me when I'm calling. Nobody saves me when I'm falling. Nobody stays there after morning. Nobody sees how hard I'm trying. Nobody knows I'm just surviving. Nobody holds me when I'm crying. Nobody holds me when I'm crying. Is it too much to ask for just a little taste, so I know how it feels? I'm left in the dark.